Cześć moi drodzy, witajcie bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale ArthropodaPL. Moi drodzy, w dniu dzisiejszym miał być co prawda troszeczkę inny odcinek, który miał dotyczyć odpakowania przesyłki z Polski. Megapaki, na którą się bardzo cieszyłem, ale niestety do mnie jeszcze nie dotarła. Wyszła ze sortowni z Polski, z Warszawy 17 listopada. Do dnia dzisiejszego paczki nikt nie widział, nikt o niej nie słyszał. Kontaktowałem się też z kurierem. Niestety paczki u nich nie ma, więc nie wiem, co się stało. Mam nadzieję, że paczka dotrze. To, co jest w środku, to już co prawda na pewno żywe nie będzie, ponieważ już za duży okres oczekiwania. Chociaż jeszcze tam gdzieś jakaś może 15% tej, powiedzmy sobie, 15% tego, że coś jest żywego, tam gdzieś u mnie w myślach jest. Co prawda nie ma dzisiaj tej przesyłki, ale zajmiemy się w dniu dzisiejszym przekładaniem moich ptaszników. 5 z nich są to stadia L2, jeden jest to stadium L1. Nie miałem na tamten moment, kiedy do mnie dotarł stadium L1 innych pojemników, więc trafił do kliszówki i do tego czasu, do tego materiału czekał, aż zostanie przełożony do takiego pojemniczka, które sobie kupiłem. 280 ml. Kupiłem takich pojemniczków 25. Później taka śmieszna sytuacja, dostałem kolejne 25 za połowę ceny, więc tutaj w tym momencie jestem przygotowany na to, że przy większej ilości ptaszników będę mógł je gdzieś trzymać i nie będę musiał kombinować, żeby kupować na szybko jakieś pojemniki. Moi drodzy, jakie ptaszniki dzisiaj zostaną przełożone do takich oto właśnie pojemniczków, które są już tutaj opisane, ponaklejane naklejeczki z wilgotnością, z występowaniem, z temperaturą i z nazwą, i z logiem i kiedy je dostałem. Zaraz te pojemniczki zobaczycie, ale co zostanie przełożone, to będzie to Phormictopus atrichomatus w stadium L1 jako 1, Ceratogyrus sanderi, Harpactira pulchripes, Linothele fallax, Pterrhinochilus murinus usambara, a także Nelohotele incei Classic. Są to stadia L2, które zaraz trafią do tych pojemników, a ja standardowo zapraszam do Was do łapkowania, do subskrybowania, do komentowania. No i co? Zmieńmy kadr, przyjrzymy się ptasznikom, przełóżmy. A więc co? Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, w tej chwili zajmę się tym, że takim świeżutkim wczoraj rozrobionym torfem uzupełnię te oto pojemniki, tak więc zrobimy sobie hops. No i moi drodzy, już przed sobą mam tutaj pojemniczki przygotowane, zasypane torfem, tak mniej więcej do niecałej połowy wysokości tego pojemniczka. Jako jeden z elementów dekoracji przygotowałem sobie takie kawałeczki tuby korkowej, które będą tutaj pełnić taką funkcję dekoracyjną i także po takim malutkim kawałeczku porostów, też jako detaling, czy też druga część detalingu w tych oto pojemniczkach. Nie trzeba tu nic specjalnego, tak naprawdę to włożyłbym tylko te kawałeczki tuby korkowej. Byłem jeszcze za mchem, ale niestety okazało się, pomimo że na stronie internetowej w jednym ze sklepów tutaj u mnie stacjonarnie było napisane, że są dostępne w magazynie na miejscu, no to pojechałem do sklepu i niestety okazało się, że tego mchu nie ma, dopiero będzie na dzień następny. Tak więc co, moi drodzy, teraz przygotujemy sobie pojemniczki. Tutaj te kawałeczki tuby korkowej powsadzamy sobie każdy tutaj gdzieś tak, o, powiedzmy sobie z boczku. Tu gdzie naklejeczki z przodu będą kawałeczki porostów, czyli tutaj na tył pójdzie sobie ten kawałeczek.
Tu jest przód, tu są przody, więc kawałeczki. Ten może jest trochę za duży, więc go delikatnie tutaj złamię. Tutaj mamy taki kawałeczek, troszkę mniejszy od tych, które były dotychczas. Tu też może troszeczkę oderwiemy, żeby nie zajmował zbyt dużo miejsca. No i moi drodzy, tak mamy przygotowane pojemniczki póki co dla tych pająków, które zaraz zobaczycie. No i jeżeli chodzi o porosty, może dam je tak z jednej ze strony. Ostatnio, gdy używałem porosty, to strasznie zaczęły mi pleśnieć. Nie wiem dlaczego. Prawdopodobnie było to spowodowane zbyt dużą wilgotnością, gdy też tutaj u tych pająków nie będę dużo ich podlewał. W ogóle oduczyłem się zbyt dużego podlewania pająków. Tylko tak, żeby gdzieś tam miały po prostu wilgotno przy jakiejś okazji, gdyby miały mieć wylinkę. Czyli tak raz w tygodniu spryskuję delikatnie wraz z czasem karmienia. Tak, myślę, że przygotowane pojemniczki teraz ujrzą światło dzienne właśnie teraz tutaj dla Państwa. Tak przygotowałem wszystkie 6 pojemniczków, a teraz przenieśmy sobie, zabierzmy te pojemniczki stąd i zobaczmy sobie, jak prezentuje się każdy z osobników, który będzie przekładany właśnie do jednego z tych oto pojemników. Tak więc zrobimy hops. No i moi drodzy, właśnie w tym momencie otwieramy sobie pojemniczek, w którym znajduje się Phormictopus atrichomatus. Tak on właśnie prezentuje się jako stadium L1. O, właśnie tak. Gdy on do mnie dotarł, mówiłem o tym, że bardzo nie odwzorowuje to nagrywanie telefonem kolorów, jaki ten pająk ma. Oczywiście, gdy do mnie dotarł, to był taki niebieściutki, fajny, jak Pterinopelma sazimai. W tym momencie widzicie tutaj odwłok świecący, jest on przed wylinką stuprocentowo. Odwłoczek jak węgielek świecący się, więc prawdopodobnie już w nowym domku, już za chwileczkę, do którego go przełożymy. Phormictopus atrichomatus, tak prezentują się też naklejki, które chciałem Wam pokazać, jak sobie zrobiłem. Tutaj mamy datę, kiedy ten pająk do mnie dotarł. Phormictopus atrichomatus, tutaj stadium L1, występowanie Honduras, temperatura, jaką on potrzebuje, to między 26 a 28 stopni i wilgotność to 75%. Teraz do tego nowego domku, którego dla niego przygotowałem przed chwileczką, przełożymy sobie właśnie tego pajączka, a na końcu tego materiału sobie je nakarmimy. Hops. I już pajączek jest w nowym domku. Mam nadzieję, że tutaj bezproblemowo za dzień, dwa lub trzy przejdzie wylineczkę, ponieważ już ten błyszczący odwłok jest dosyć długi czas. Tak więc teraz ma się gdzie poruszać, zobaczcie. Wcześniej w tej kliszówce tego nie było.
Dobrze, lecimy z kolejnym pajączkiem. Moi drodzy, kolejnym pajączkiem, jakim się zajmiemy, będzie to... Co to będzie? Nic innego jak Harpactira pulchripes. Tutaj jest Harpactira L2, która tydzień temu, czy też nawet ponad tydzień temu miała swoją wylineczkę. Zobaczmy sobie, czy może będzie uciekać. Zaraz ją zobaczymy w pełnej okazałości, gdy przełożymy ją do tego pojemnika. Mam nadzieję, że tutaj nic się złego nie wydarzy. Zrobimy to w taki oto sposób. Proszę bardzo. Tak prezentuje się Harpactira pulchripes w stadium L2. I teraz sobie ją przekładamy tutaj do pojemniczka. Hops. No i świetnie. Wszystko poszło zgodnie z planem. Harpactira otrzymała właśnie nowy domek. Tutaj autofokus zawodzi. Proszę bardzo, tak się prezentuje Harpactira stadium L2. A co z informacji? Występowanie Republika Południowej Afryki, temperatura między 24 a 28 stopni, wilgotność między 60 a 70%. Proszę bardzo, drugi pajączek jest w pojemniczku. No i mamy kolejny pajączek, to już trzeci. Będzie to nic innego jak, co? Może zgadniecie, pokażę Wam już naklejeczkę. Będzie to Pterinochilus murinus Usambara stadium L2. Występowanie Afryka, temperatura 25 do 28 stopni, wilgotność między 50 a 60%. Ten Pterinochilus murinus tutaj wykopał sobie dziurkę, jeżeli chodzi o tą kliszówkę, i tam w tej norce siedzi. Tak więc i tak musimy tu już zburzyć ten wystrój, bo ta kliszóweczka będzie opróżniona ze wszystkich kliszówek. Ten włókno kokosowe i to wszystko będzie usunięte i wyrzucone. Zobaczmy sobie, gdzie jest ten Pterinochilus murinus. Jest on właśnie tutaj. O, właśnie tak. O Jezu, oszalał. Szatan. Moi drodzy, znajduje się on właśnie tutaj. Tu. Nie będę go dotykał, bo <laughs> jest dosyć szybki, a nie chciałbym tutaj go gdzieś gonić po pokoju. Zobaczcie. Oj, chyba nie zobaczymy. Już wszedł tutaj, wcisnął się w dziurę, czyli jest on właśnie tutaj. Zostawmy go w spokoju. Tak więc Pterinochilus murinus Usambara już w nowym domku. Czwarty już pajączek, czyli Neoholtele incei Classic, która jest właśnie, właśnie, właśnie tutaj. Właśnie się ruszyła. Tutaj mamy przygotowany domek, ale pierwsze informacje. Neoholtele incei Classic, występowanie Trinidada, Wenezuela, temperatura 26 do 28 stopni, wilgotność 70%. Otrzymałem ją 5 października. I teraz zobaczmy sobie, ona jest też dosyć szybka, co zauważyłem jakiś czas temu, gdy <laughs> goniła swoją karmówkę, czy też swoją ofiarę.
Hops. Bardzo ładnie. Tak ona się prezentuje, jest stadium L2. Mam nadzieję, że tutaj będzie samiczka, <laughs> jak wszystko. Jak moja kochana Megapuma robustum, która już niestety jest w kleju żywicznym, którą Wam przedstawiłem jakiś czas temu. No to mamy kolejnego pajączka przełożonego. Dobrze, tak więc mamy kolejnego pajączka, jakim jest Linothele fallax. Moi drodzy, to jest mega szybki pająk. Tutaj będę uważał, ale póki co występowanie Peru i Boliwia. Temperatura 24 do 26 stopni, wilgotność 80%. No i zobaczmy, czy ten szatan będzie mi tutaj uciekał. Ale może przyjrzyjmy się mu jeszcze w tej kliszówce. Zobaczcie, co on sobie zrobił na kawałku tutaj korka, czy też tuby korkowej. Zobaczcie, jak też tutaj pajęczyną opletł właśnie ten kawałek korka. Tu jest on właśnie w stadium L2. No i może zrobię to w taki oto sposób, że a raz kozie śmierć. O Boże, łosialał. Weźmy pokrywkę. Postaram się go jeszcze podnieść. Mam nadzieję, że mi nie ucieknie. Jest on właśnie tutaj, jak go widzicie. Linothele fallax. Przykrywamy. Mam nadzieję, że przez tą wentylację mi nie ucieknie. <laughs> Dobra, odkładamy. No i moi drodzy, pora na ostatniego pająka, jakiego będziemy przekładać, czy też ostatniego ptasznika. Zobaczcie, co tutaj się dzieje, jakie zabunkrowane pomieszczenie. Moi drodzy, jest to Ceratogyrus sanderi, stadium L2. Występowanie Namibia i Zimbabwe. Temperatura 25 do 30 stopni, wilgotność 60-70%. Zobaczmy, rozgrzebmy i zobaczmy, gdzie on się tak naprawdę kryje. Już go widzę. Już go widzę, jest on właśnie w tej swojej pajęczynie, w tej swojej sieci i mam nadzieję, że mi teraz tutaj nie ucieknie. Jest ładnie nakarmiony, napchany, nazwijmy to może tak. Weźmy tą pajęczynę na bok. Jego tutaj nie ma, bo widzę go w kliszówce. I teraz go może sobie spróbujmy wygonić. Jest on właśnie tu. I robimy sobie hops. No i mamy kolejnego pajączka w nowym domku. Zobaczcie. Ceratogyrus sanderi, stadium L2. Tak się właśnie prezentuje. Jeżeli chodzi o przekładanie, to by było tyle. Myślę, że na tym zakończę materiał. Miałem jeszcze karmić, ale to za chwileczkę sobie zrobię poza kadrem, poza nagrywaniem. Jeszcze Wam coś tutaj pokażę. Tak się właśnie te naklejeczki prezentują, jeżeli chodzi o pojemniczki. Myślę, że jest to ładnie, starannie wykonane. I co bym chciał Wam jeszcze pokazać, moi drodzy. Moi drodzy, wykonałem ostatnio takie terrarium, które miało być pierwotnie przeznaczone dla tutaj Linothele fallax, gdy podrośnie, ale do tego czasu, dopóki ona urośnie, sami widzieliście przed chwileczką, jak ona się prezentuje teraz w stadium L2, to jeszcze troszeczkę czasu minie, ale to terrarium też później myślałem nad tym, żeby było przeznaczone dla Theraphosa stirmi, którą będę miał po nowym roku. No to już wiecie, jakie są moje plany na kolejne Na kolejne pająki, ale ostatecznie przeznaczę je na coś innego, czego się nie spodziewacie. Już kiedyś to miałem i też terrarium robiłem, ale wierciłem wtedy dziury specjalnym wiertłem do szkła. To terrarium otwiera się do góry i nie będzie postawione przodem, czyli tą częścią wtedy, kiedy to, co będzie zawartością, dotrze do mnie, nie będzie otwierane właśnie tak, tylko to terrarium będzie stało właśnie w takiej oto pozycji, otwierane będzie z prawej strony, a tutaj przez tą dużą powierzchnię będziemy widzieć całą zawartość, co będzie się w środku znajdować. To tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Pamiętajcie, łapka w górę, komentarz i subskrypcja. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Tymczasem trzymajcie się ciepło. No i cześć.